Za mną znajduje się najgorzej oceniony statek wycieczkowy na świecie,
który jak się okazuje kilka lat temu zatonął. Kapitan nie skończył najlepiej, a ludzie regularnie ostrzegają przed dosłownie wszystkim, co oferuje to miejsce. Dlatego pod przykrywką krótkich wakacji przybyłem tu z misją, by sprawdzić, czy ten statek zasługuje na miano najgorszego.
I witamy w Hiszpanii, gdzie lada moment nasz statek wypływa do Włoch i czas sprawdzić to na własnej skórze. Co mnie tam czeka? Nie wiem, ale wchodzimy.
Żeby wejść na pokład, musiałem przepchać się przez setki innych pasażerów, przejść kilka różnych kontrol.
Hello!
I wspólne robienie fotek.
Jeszcze nam tu robi pani zdjęcia teraz.
Też mnie to zdziwiło, no ale najwyraźniej udało nam się, bo wchodzimy na ten legendarny statek.
I oficjalnie witamy na pokładzie. Na ten moment stan nie jest jakiś zły. Uważam, że to wszystko wygląda naprawdę bardzo ładnie. Jednak moje kluczowe pytanie, jak będzie wyglądała nasza kabina? Miejsce, w którym spędzimy kolejne trzy dni. Dobra, czemu tam ktoś jeżdża w kamizelkach? To jest moje pytanie. I tych ludzi jest znacznie więcej. Wjeżdżamy na ósme piętro, ponieważ tu jest nasza kajuta. <laughs> Pokój osiem cztery trzy jeden. Znajdźmy to.
Po drodze zobaczyłem już kilka z wielu atrakcji i mając to wszystko w cenie normalnego hotelu, no to sam do końca jeszcze nie wiem, na ile możemy temu miejscu ufać.
Po całkiem niemałym spacerku jesteśmy już pod drzwiami. Wkładamy kartę. O, coś nie działa. O, jest. Trzeba kilka razy. Czekajcie, światło próbuję zapalić, nie widzę pokoju. <laughs> Co jest?
Noż come on. O, jest, włączyłem. Dobra, jest, działa już.
Okej. To wygląda gites. W sensie na pierwszy rzut oka wygląda spoko. Łóżko jest całkiem duże i wygodne. Podejrzanych plam nie ma, dziur też. Tu jeszcze obok mamy szafę. O, jest nawet jakaś kamizelka jedna. Warto wiedzieć, jak się tym obsługuje. Jeszcze nie miałem okazji i mam nadzieję, że nie będę.
Z kolei tuż obok macie łazienkę,
która niestety, jak się okazuje, nie zawsze działa.
Uwaga, mam nadzieję, że nie będzie powodzi. Toaleta jej się trochę popsuła, w sensie ona się zapycha.
Przyznam szczerze, że na taką powódź gotowy akurat nie byłem, no ale jakoś to potem naprawimy.
Jednak musicie wiedzieć, że ze statkami jedyne, co mam na ten moment wspólnego, to to, że płakałem na Titanicu dwa razy. <laughs> Dlatego poszperałem trochę w internecie i dowiedziałem się, żeby sprawiedliwie ocenić ten rejs, czy faktycznie jest taki zły, musimy skupić się na czterech kategoriach. Stan, czy się rozpada, jedzenie, czy jest smacznie, atrakcje i ogólne wrażenia. Tak więc przebieram się w swój specjalny outfit i możemy wyruszać na misję. <laughs> Przepraszam, podekscytowałem się, sorry. I możemy zaczynać. Oficjalnie w tym outficie.
Specjalnie się nie rozpakowałem i już biegliśmy na górny pokład, bo za chwilę miało się wydarzyć coś, czego nie mogłem przegapić.
Jesteśmy oficjalnie na piętrze numer dziewięć,
ponieważ to tu poczujecie atmosferę, gdy statek wypływa z portu.
Oficjalnie statek już wypłynął i odwrotu nie ma. Mamy delikatne opóźnienie, ale to nic, ja jestem podekscytowany, co nie? Wszyscy też jakoś strasznie zaczęli krzyczeć, jak tylko usłyszeli dźwięk rozpoczęcia rejsu. I nie wiem, dlaczego ja też zacząłem.
W takiej radości można aż zapomnieć, gdzie się znajdujemy, dlatego jako człowiek z misją rozejrzałem się dookoła i znalazłem tak jakby pierwszą z atrakcji.
<laughs> Mamy tutaj w ogóle basen, który z jakiegoś powodu mam wrażenie jakby trochę nie działał. W sensie nie wiem, może to jest jakaś specjalna atrakcja, że się skacze z góry, no, no nie mam pewności, <laughs> ale...
Na razie może zostawmy te atrakcje, bo czas sprawdzić, co skrywa reszta tego kolosa, zaczynając od piętra numer
Trzy. <laughs> Ja wiem, że to jest takie nietypowe, ale dlatego, że piętro pierwsze i drugie to są same kabiny. Jednak piętro numer trzy ma wiele do zaoferowania. I to tak dosłownie. <laughs> Wow, tutaj widzę, że mamy teatr. To wygląda giga imponująco, no nie możecie powiedzieć, że nie.
Chodząc po statku czujecie się jak w takim małym miasteczku, w którym jest dosłownie wszystko, jak kolejne restauracje, salony gier, puby, czy nawet
sklepik z akcesoriami z tego statku. Na przykład taki kubek za pięćdziesiąt cztery euro. O kurde bele.
Tylko dwadzieścia euro.
No, właśnie.
A sprawdzając dalej stan tego miejsca, miałem okazję porozmawiać z jedną z pasażerek.
Is it your first time on cruise? Yeah. Yeah, ours too. To have one, yeah, it's cool, it's cool experience, like it's completely new.
Absolutely.
Yeah. No przyznam, tak fajnej atmosfery się tu nie spodziewałem, ale no dobrze, jesteśmy teraz na piętrze numer dziewięć. I tuż obok w ogóle zauważyłem kolejną restaurację, która wygląda przekozacko. Spójrzcie, jakie to jest wielkie w ogóle.
Miejmy nadzieję, że będziemy mogli tam przejść, jednak drzwi obok było, był nasz bufet.
I widzę, że ona jest całkiem w porządku stanie. Tak wygląda bufet. Właściwie to jest jakiś giga bufet, <laughs> biorąc pod uwagę, ile tu jest wszystkiego.
Jednak to właśnie jedzenie oberwało w opiniach najmocniej. Obleśne, nieświeże albo wyjedzone.
Wybór był potężny i starałem się nie zbierać wszystkiego, co napotkam na swojej drodze. Nie do końca się udało. Mamy pizzkę, kurczaka, ryż z makaronem, tam są warzywa z rybą jakąś.
Takie żeberka w sosie barbecue, ojej, takie dobre były, pójdę jeszcze po nie.
Jednak to, co jest ważne, to nie będę jeszcze chciał teraz wystawiać finalnej oceny dla jedzenia, ponieważ przed nami jeszcze będzie kolacja, śniadanie i chciałbym zjeść większą ilość posiłków, aby ocena finalna jedzenia była bardziej fair. Mmm, ale kurczak taki dobry. Kurczę, bele.
Pojedzone. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony.
Pożarte, niepojedzone.
I tak oto wychodzimy teraz w strefę basenową.
Bo tam możemy zobaczyć pierwsze atrakcje.
Widzę, że tam ludzie są w jacuzzi. Tuż obok jacuzzi panowie widzę, że naprawiają jeszcze schody. Nie będziemy im przeszkadzać. My zmierzamy na dalszą część statku.
Bo okazuje się, że obok jest też coś na wzór salonu gier.
Piętro jedenaste. I w tym miejscu przede wszystkim mamy spa, siłownię oraz wyjście na basen. Mam nadzieję, że tamten, tamten będzie działać. <laughs> A to jest fajny basen, bo ma nawet od razu zjeżdżalnię wodną. Zacznijmy od wejścia na spa. No wygląda to, bym powiedział, wygląda to super. Tu od razu macie siłownię. Siłownia tak samo duża jak wszystko inne.
A kilka kroków dalej zauważyłem park wodny. To znaczy tak jakby.
Niestety dzisiaj wody tutaj nie ma. Też jest, kurczę, zamknięty. Zjeżdżalnia może działa. Może ją naprawili. No niestety zjeżdżalnia nie, nie działa, nie będzie działać. Niestety no basen nie jest dzisiaj tutaj w formie na tym statku.
Może wyłączyli ten park, no bo jest wiatr, więc żeby nikt sobie tu nie zrobił krzywdy. A, a może po prostu tak jest. My jednak na szczęście mamy jeszcze wiele innych atrakcji do testu, jednak póki co...
Rozmiar tego statku jest imponujący. Jednak przechodzenie z jednego punktu do drugiego zajmuje wieczność. My za każdym razem musimy przejść jakieś dwieście pokojów, żeby dojść do swojego. Za każdym razem. <laughs>
Jak tylko wróciłem do pokoju, to okazało się, że z naszą toaletą dzieje się coś naprawdę podejrzanego.
Zatkana?
What? Czyli nie kliknąłem. Co tu się stało?
Oh shit!
Co? Jezu Chryste, dobrze, że tam nie siedziałem. <laughs> Pan hydraulik magicznie naprawił nam toaletę. Za to ja daję już gwiazdkę wyżej. Przecież to jakieś czary są. Oh, it's you, okay. We were wondering how does it work. Thank you. Oh. No dobrze, mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści i właśnie dowiedziałem się, że w terenie, nad którym zaraz będziemy płynąć, ma być burza z piorunami i w ogóle Bóg wie czym jeszcze. Także jako rozsądny pasażer wpadłem na pomysł, aby zobaczyć, co tu się wyrabia. Uwaga. Trochę tu wieje, przyznam. Mam nadzieję, że tu nie utknę, no zostawmy to, zaraz wrócę. I widzę, że faktycznie padał deszcz ostro. Jest zimno na ten moment, wieje <laughs> i trochę buja. Ale na ten moment jeszcze sztormu nie ma takiego bardzo dużego. Na pewno jest zi- zimno i mocny wiatr.
Jestem z powrotem w pokoju. Co dokładnie dzieje się poza statkiem, to już sam do końca nie wiem. Jedyne co mogę powiedzieć, to że faktycznie buja. <laughs> Jednak to nie szkodzi, bo przed nami jest nowy dzień. Nie wyglądam, ale całkiem się wyspałem.
A to dobrze wróży, bo dziś jest dzień korzystania ze wszystkich atrakcji, jakie ten statek oferuje. Jednak na dobry start zacznijmy od śniadania.
No i dotarliśmy na bufet śniadaniowy. Przyznam szczerze, że jestem ciekaw, co mogą nam tutaj fajnego zaoferować. Jestem absurdalnie głodny, <laughs> więc nie zamierzam dłużej czekać. Widzę, że trzeba tutaj przychodzić na trochę wcześniejszą godzinę. Mamy ósmą i jest dużo rzeczy już wyjedzonych. Ogórki, omlety. Ale patrząc na to, jak wiele tu jest ogólnie ludzi, no to też w sumie jest, nie dziwi mnie to, nie? Z kolei, gdy chcecie sobie zrobić kawę, no to też wiele maszyn z jakiegoś powodu yy, nie działa. W sensie jest out of service po prostu i no nie za wiele z tym można <laughs> zrobić. Dobra, jedno działa, to stąd sobie zrobimy kawkę. I mamy swoje śniadanie. <laughs> Żebym tego nie wylał. O.
No takie śniadanie sobie zrobiłem i przyznam, nie jestem z niego dumny, ale też nie było wcale złe.
Coś trochę jest w tym, że to jedzenie, wiecie, no coś jest wysuszone, coś jest z paczki. Jednak żeby ocena jedzenia była fair, i tak musimy jeszcze poczekać na kolację. Wtedy będziemy mogli to wszystko podsumować. Najwyższa pora w takim razie zająć się atrakcjami. Przyznam szczerze, że ich jest naprawdę dużo. Mamy tu baseny, mamy tu parki wodne, mamy tu zjeżdżalnie, jacuzzi. Kurde bele, no nie wiem, jakim cudem mogłoby z tym być coś nie tak. Więc nie przedłużając, wychodzimy ze swojej kajuty i do roboty. Powiem wam, że przemieszczanie się po tym statku to zajmuje wieczność. Przez to, że to jest takie duże.
Ruszyłem więc na zbadanie tego słynnego jacuzzi, nawet mimo tego, że sam wszechświat próbował nam powiedzieć, żebyśmy tam nie szli.
Akurat się składa, że jest pusto. Mam nadzieję, że będzie trochę cieplejsze niż to, co się dzieje właśnie na zewnątrz. Proszę, niech to jest ciepłe. Autentycznie <laughs> mam nadzieję, że tak będzie. Ej, to jest jak z morsowaniem teraz. Wow, zimno! Dobra, wbijam. Uh, wow, okej. No jest to, muszę przyznać, doświadczenie siedzieć w jacuzzi na statku, ale w sumie nie, nie musieliśmy jakoś specjalnie walczyć o miejsca tutaj. Mi to nie przeszkadza, woda jest w jacuzzi ciepła, ale najważniejsza rzecz, którą musielibyśmy sprawdzić, to w jakim stanie może być to jacuzzi. Jeśli chodzi o stan, to jest delikatna może rdza, no ale to jakby czego się spodziewać, ten statek ma już swoje lata. Najważniejsze jednak dla, dla mnie to, że woda jest ciepła. Przyznam szczerze, że pogoda nie do końca nam sprzyja, bo cały czas chce nas tutaj najwyraźniej coś utopić, ale my się nie poddajemy i dalej zwiedzamy nasz cudowny statek.
Ale fajnie, podoba mi się.
Jednak siedząc w jacuzzi nie przemyślałem, jak trudne będzie z niego wyjście.
Jak zimno! Ale zimno, ja pier... ja pierdzielę, ja pierdzielę. Uh, a ja biorę rzeczy i uciekam stąd. Fuck, ręcznik mi spada. <laughs> Jak zimno! O, to było mocne i nie byłem na to gotowy. Ale mi się podobało, no. Fajnie było.
To było najgorsze.
<laughs>
Przyszedł czas na baseny, jednak te, które są w cenie, z jakiegoś powodu nadal nie działały. Dlatego udaliśmy się na płatne. siedemdziesiąt euro za dzień. I już chyba nic przecież nie może nam stanąć na drodze.
The hydro massage is cleaning, so they put all the water outside.
Okej.
But I don't know when they finish to.
Okej. No muszę przyznać, że skorzystanie z atrakcji na tym statku nie jest łatwe. Mm, tak więc spokojnie, no co prawda nie byłem na to przygotowany, ale mam plan. Będą wspólne atrakcje dla pasażerów, tak żeby się zintegrować i różne rzeczy wspólnie porobić, więc miejmy nadzieję, że i tam żaden instruktor przed tym wydarzeniem, nie wiem, nie skręci sobie kostki albo coś go nie wciągnie.
Do tego zostały nam jeszcze dwie godziny, więc w tym czasie szybki trening, niemały obiadek i okazja, żeby porozmawiać też z pracownikami, jak im się żyje na takim statku.
So you live in a ship or how does it look like? Is it cool or like...
The life here, it's good, but it's like only work, and sometimes we have time for go outside, but it's good.
Yeah. And uh, we heard that you work twelve hours per day.
How many hours?
twelve.
Yes.
Yeah, twelve hours per day?
Seven, seven days.
Yes.
For how long?
Mm, like eight, seven months.
Oh my god.
Me. It's good because we meet the new place. We sleep in, in one place and we wake up in another place.
Yeah.
It's your first time on the cruise?
This is my fourth contract.
Four. Oh, so you like it?
Fourth time.
Yeah. <laughs>
Yeah, sure.
That we did was wrong.
Mieliśmy teraz okazję porozmawiać z kilkoma osobami, które tutaj pracują i tak sobie pomyślę, że bardzo wiele osób w opiniach narzekało na to, że obsługa nie ogarnia albo jest niemiła, nieuprzejma i jak już chwilę porozmawiacie z takimi osobami, to okazuje się, że oni są przemili, tylko po prostu zmęczeni.
I zanim się obróciłem, okazuje się, że wybiła właśnie godzina atrakcji.
Dotarłem na piętro numer dziewięć, bo dokładnie gdzieś w tej części powinny być gry i zabawy z instruktorem. E, także miejmy nadzieję, że on przyjdzie i że nie będę z nim sam na sam. No dobra, na razie nie ma za wiele osób. Nie wiem dokładnie, na czym będzie polegać ta gra. Mamy krzesło, wiadro i pana instruktora. To brzmi jak dobre połączenie. <laughs> Ja myślę, że naprawdę, ja wierzę, że będzie fajnie. Hello, Matt?
Zapisaliśmy się, nie do końca wiedząc na co, i najwyraźniej atrakcja polega na wrzuceniu buta do wiadra.
Poland.
No jest to pomysłowe, nie mogę skłamać, jednak moje serce zamarło, gdy instruktor spojrzał na mnie i kazał mi tego buta podnieść. Znaczy tak przynajmniej pomyślałem, bo jednak miałem iść pierwszy.
O, już ja, Jezus!
Więc usiadłem sobie na krześle, przycelowałem i gdy wszyscy patrzyli, nie trafiłem. Ani razu. Wice też nie poszło za dobrze, jednak wtedy pojawił się on, Sasza, który jak się okazało
Sasza!
został mistrzem w rzucaniu butem do wiadra.
Brawo! Sasza Sigma!
Do następnej atrakcji instruktor zapraszał wszystkich pasażerów, zebraliśmy się na środku i zaczęliśmy tańce.
To są tańce, coraz większa ekipa! Coraz większa ekipa!
No i nie ma co widzowie, ja czuję, że to naprawdę był czas mojego życia.
Ej, to jest dla jakichś kozaków ten taniec. To była, to była dobra zabawa. Były dwie gry, a właściwie jedna i taniec. Biorąc pod uwagę, jakie atrakcje nam zafundowali, nie mogę się doczekać, jakie jeszcze, jakie jeszcze doświadczenia nas tu czekają. Mimo że już chwilę na tym statku jestem, tak dalej nie mogę wyjść z podziwu, że to wszystko unosi się na wodzie. Ja wiem, że to nie jest jakaś poważna rozkmina, ale naprawdę to mnie bardzo ciekawi.
I tak próbując nagrać najlepsze ujęcie mojego życia, napiszcie Mati super ujęcie, trafiłem na piętro numer trzy.
Uwaga, mam bardzo dobrą wiadomość. Okazuje się, że przed nami jest teraz kolacja i to nie byłoby nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że jest w restauracji, która mi się tak bardzo wczoraj podobała. I przyznam szczerze, że naprawdę realnie się z tego cieszę. Jednak moje pytanie jest takie, czy istnieje jakakolwiek możliwa rzecz, która mogłaby mnie w tej restauracji zaskoczyć? Więc chodźmy do środka i sprawdźmy, co nas tam czeka. Dobra. I to jest całe dla nas. Pięknie. Spójrzcie, jak tu jest ślicznie. Jestem ciekaw, jakie jedzenie tutaj dostaniemy.
Pierwszy raz wybieramy z menu jedzonko.
Faktycznie.
No, także klasa.
Yeah. Yeah, both of water, yeah.
Okej.
Yes. Bardzo podejrzane jest, że dostaliśmy tak duży stolik, biorąc pod uwagę, że jesteśmy we dwójkę.
Śmierdzi mi to na kilometr.
No i jak się okazało, Wika miała rację.
Dzień dobry.
O, dzień dobry. <laughs>
Jeszcze nie? A jeszcze nie, do czego? Ale...
Bo mały szczegół, o którym nikt nie wspomniał, to że kolacje są z obcymi ludźmi z jednego kraju. Tak więc gdy przy nich miałem podejść do oficjalnego testu jedzenia, to, to myślałem, że tam umrę.
Mmm, jest naprawdę smaczna.
Potem dostaliśmy kolejne dania i zaczęliśmy jakoś rozmawiać.
Ile w ogóle osób tutaj pracuje na statku z takiej załogi, nie?
Jedna czwarta ilości...
Wszystkich osób to pracownicy.
Tak. Bardzo dużo.
Wow.
Jak na Titanicu, nie? Jak tam były kilka klas było, nie?
Tak, tak.
Społecznych. Ale ci z obsługi, mogąc uczestniczyć w tym rejsie, czuli się częścią jakby tego wielkiego świata, nie? Ja myślę, że oni podobnie do tego podchodzą.
Ej, muszę przyznać, że to było znakomite, super mi to smakowało. To było na ten moment najlepsze danie ze wszystkich, jakie jedliśmy.
No i przed finalnym wystawieniem oceny przyszły nam jeszcze desery.
Co mamy do, na deser?
Czekoladowe ciastko z jakąś pianką, ale jeszcze nie wiem jak.
O, brzmi dobrze.
To chyba już wie.
Co mamy?
Dokładnie to samo, ale bardzo dobre.
Tak? <laughs> No to wygląda naprawdę dobrze.
Robi rundkę tutaj po morzu z
Zarąbiste. Więc myślę, że jeśli mielibyśmy ocenić finalnie jedzenie z całego rejsu, to moglibyśmy dać cztery na pięć, bo te ostatnie dania były super, wybór był szeroki, małe były niedociągnięcia, ale biorąc pod uwagę te wszystkie opinie, to jestem i tak bardzo pozytywnie zaskoczony. Spójrzcie, jak wszyscy w ogóle się tutaj zebrali, żeby zobaczyć, jaki jest piękny zachód słońca. It's really, it's really cool.
It's really cool, yeah.
Do the sunsets happen often or rarely?
O, pan teraz mi mówił właśnie, że bardzo rzadko można tak piękny zachód słońca tutaj zobaczyć, że to się nie zdarza często. Ale to w ogóle super, nie?
No i kto by pomyślał, że pożegnalna kolacja, która rozpocznie się w tak zaskakujący sposób, finalnie będzie szansą na poznanie tak fajnych ludzi. I resztę wieczoru korzystaliśmy z rzeczy, które możemy nazwać atrakcjami, tym samym bardzo miło spędzając ten czas.
Oficjalnie przed nami jest trzeci dzień, dopływamy już do Włoch. Nie wiem, czy to widać, że statek skręca. Ciekawe, jak trudne może być parkowanie takim czymś. To jest moja rozkmina. Bye bye.
Bye bye.
Część osób właśnie kończy siedem miesięcy, część osób będzie dopiero zaczynać. I to są duże emocje wśród wszystkich osób teraz.
Przyznam, że wiele rzeczy na tym statku była zaskoczeniem. Jednak największym okazali się być ludzie, dający z siebie absolutnie wszystko, żeby ta podróż była dla nas jak najlepsza.